To, co słyszycie, to sygnał świateł ulicznych, że można przechodzić. Tak właśnie one się tutaj zachowują. Ale pierwszym tematem tego odcinka jest ten oto most. Nazywa się popularnie Ha'penny, czyli półpensowy most. Oficjalna jego nazwa to Liffey Bridge, czyli po prostu most na rzece Liffey, ale wszystkie 17, on jest 10. na tej mojej liście. Wszystkie 17 są przecież mostami na rzece Liffey. On został wybudowany w 1816 roku, a wcześniej tam niejaki William Walsh bodajże prowadził promy, ponieważ jest to prom, jest to most pieszy, tylko pieszy. Niektóre z tych mostów są jednokierunkowe, o czym chyba nie wspominałem, a może to się powtórzę, ale ten akurat nie jest jednokierunkowy dla samochodów, ale jest pieszy. I nieprzypadkowo zacząłem ten filmik na tym moście, ponieważ właśnie w tej chwili zboczyłem do... Wszyscy mnie pozdrawiają. Boże, jak jestem popularnym youtuberem. Zboczyłem tutaj do tej dzielnicy, która się nazywa Temple Bar. I znowu nazwa tej dzielnicy, a widzicie, jak ona wygląda. No jest po prostu, widać jak widać, no to jest przytulna, turystyczna, kafejkowa, pubowa, deptakowa dzielnica. Ten bruk taki tutaj wszędzie. Tutaj się nie jeździ, tu się tylko chodzi. Oglądajcie sobie. A ja sobie przypomnę w tym gwarze, że prawdopodobnie nazwa Temple Bar pochodzi od takiej zasłużonej, wielowiekowej rodziny Temple. Pierwszym jej przedstawicielem bodajże był Sir William Temple, który przyjechał tutaj około 1600 roku. No i później jego spadkobiercy położyli wielkie, wielkie zasługi. Bo na początku myślałem, że nazwa Temple Bar, czy w ogóle tej całej tej okolicy, no to po prostu jest od jakiejś świątyni, prawda, że to była dzielnica świątyni. Ale okazuje się, że nie. Oczywiście dzielnica ta istniała już w latach średniowiecznych, czyli anglo-normańskich, i wtedy chyba nazywała się Świętego Patryka albo coś w tym stylu. No to, co widzicie, to powiedzmy nie opisuję, bo sobie oglądajcie, bo jest po prostu przecudne. No tutaj wieczorem jest jeszcze większy hałas.